Yeah.
Cześć, z tej strony Auer. Znajdujemy się w Studiu Las na sesji zdjęciowej magazynu Hiro, na którą wpadnie pięćdziesiąt, a ja idę pograć.
About that car I drive, don't worry about that bike I ride, don't worry about them diamonds in that bezel on my watch. Don't worry about it. Don't worry about it.
Siema, jak wiecie, fifty Cent jest w Polsce. Robimy z nim sesję do następnego numeru magazynu Hiro. Zobaczcie, jak będzie.
Strap up in here if niggas playing. When time passing, I'm not around. Niggas saying I'm
Pomysł na sesję był taki, że robimy trzy plany. Jeden bliski portret, jedną postać i zdjęcia Karola, gdzie ym, robiliśmy różne kombinacje.
fly shit. Black car when I buy shit. Sell the shit you get out with. These niggas on my dick. Don't worry about what I'm doing.
Za chwilę tutaj stanie fifty Cent. Mamy piętnaście minut, aby zrobić mu zdjęcie na okładkę i pięć zdjęć do środka magazynu.
I'm just from the past.
Będziemy mieli zaraz tutaj szare tło, na którym zrobimy zdjęcie okładkowe, portret w łańcuchach. Ma być groźny, ale i pozytywny zarazem.
Worry about how I get my money, bitch, just know I get my money. Don't worry about how I spend my money, boy, I got a lot. Don't worry about that car I drive. Don't
Natomiast na białym tle, na drugim secie zrobimy sobie e, zdjęcia bardziej komercyjne z jego słuchawkami, które przyjechał tutaj promować.
Motherfucking thing. Don't worry about it. Don't worry about it. We got a strap up in here if niggas playing. Don't worry about what they talking about. Don't tell me what that bitch done said. I'm done with it, you can go with her. I'm leaving here with another bitch. Don't worry about how they look at me. My diamonds on them, look at me. These pussy niggas be shook at me. Wanna judge, throw the book.
Trochę się obawialiśmy tego, że fifty będzie zmęczony po dzisiejszych wycieczkach po Warszawie. Wiadomo, takie wizyty zobowiązują, jest napięty grafik, musi być tu, musi być tam, musi zwiedzać miasto.
You know it, when I start to ball out, money start to fall out, throw it up, it fall out the sky. Baddest bitch go all out, whole bar get balled
Jak przyjechał do studia, zobaczył pierwsze zdjęcia, na pierwszym planie już się kompletnie odstresował i był zadowolony.
Don't worry about how I spend my money, boy, I got a lot.
Żartował z fotografami.
I like to shoot photographs. Her. I like to shoot photographs of her naked. Tell her I want to see her back.
Okay. <laughs> But you want to talk to her or me?
No, I want you to tell her that you want to shoot her back right now. Take her clothes off, see her back right now. I just want to see this shit happen.
Okay.
Tell her, sweetheart, could you please take your clothes off? I want to shoot your back.
All right. <laughs>
Better back up off me, bitch, watch me ball. Ball. Better back up off me, bitch, watch me ball.
Powiedział mi, ej ziomek, potrzymaj mój łańcuch, zobacz, jak jest ciężki.
Bitch, watch me ball. Ball.
<laughs> Jest ciężki.
Watch me ball. Ball. Nigga, Law and they rule I break.
Półtora kilograma to najmniej.
I make every day I get birthday cake. That's a hundred racks there in that safe. Hundred grams there on that plate. I ain't think about catch no case. Nigga, my safe house super safe. I zip your zips, I don't tie no lace. Time for Y S L, nigga run tail. I'm fly as hell. Big Bentley, Moose on, no L P, just two songs. A side, B side, ride gang, bitch.
Jesteśmy po zdjęciach. Z piętnastu minut zrobiło się pięć.
Don't act cute shit. We was born broke, no silver spoon. My nigga strapped, they super goons.
Okazało się, że pięćdziesiąt jest mega profesjonalistą, obłożony łańcuchami, w czapeczce, każda klatka wyszła cudownie.
We had shit, we learned the ball. Them ghetto bitches, they love us all. Me, I'm like a pilot.
Oby więcej takich modeli i więcej takich sesji.
Nah, yeah, out now, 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 now.
They are really nice. The close ones, the close ones, hot. That's an album cover.
Now, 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 now. Better back up off me, bitch, watch me ball, ball. Better back up off me, bitch.
This boy phone give me a good day. <laughs> I got a what's in it? I got a day off Saturday.
All right.
We shoot Saturday. We shoot Saturday. I look like the Hulk in that picture.
In the club with niggas, I clap that. That P ninety, I pack that.
Nic nowatorskiego jakby tutaj nie chciałem stworzyć, jakby czasu nie było, więc y, czarna szmata, która jest ze mną przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Up the pen, you gon' make 'em go back again. Them bottles coming, we turn
Be closer to me.
Shine. You do this shit once a year. We do this shit all the time. Now Cap, come and save her. Get up around this paper. She'll never be the same. I mean, like everything will change. She cute, blow a little cheese on her. Get her ass shots, throw D's on her. Them shoes more than you.
Te proste portrety i, i to, czego szukam w takich, w takich sytuacjach, bo czasu często w takich sytuacjach jest bardzo mało, to w tym prostym, symetrycznym spojrzeniu jakaś taka największa moc i największa, najlepsza energia.
Better back up off me, bitch, watch me ball, ball.
I know it's gonna be good. I can sense from your work.
Thank you.
Back up off me, bitch, watch me ball, ball.
Ale jakby bije od niego bardzo pozytywna energia, wbrew temu, co nieraz pewnie gdzieś tam do uszu wpadło, że, że bywa różnie, więc, więc było super, szybko, sprawnie i, i, i bezboleśnie, mam nadzieję, dla obu stron.
I bet you that's the one end up in the book. I'm gonna come back, I'm gonna find you. <laughs> That hot. Hold on, let me see that. <laughs> God damn, pimp. He ain't no joke. This is this is hot. That does something for my love life.
Yeah?
So yeah, something gonna happen after that go out. I hate when you're in a photo shoot and it does nothing for your love life. I mean, it's the wrong photo shoot.
But this one is good one.
Yeah. The photo looks great. You ain't see the photo? Man, don't make me smack the shit out you in here. Look, my boy, he took care of me. And now every time I come to Poland, I'm gonna be looking for you.
Hey girl.
Pomysł jest taki, aby wykorzystać ten aparat, trochę stary aparat firmy Polaroid. This is like completely old school, it's very, very old camera and it just looks nice. Spróbować zrobić coś analogowo. Podejrzewam, że cyfrowych zdjęć będzie dzisiaj dużo.
Smoke, smoke, the way your body roll, I'ma lose control, 'cause you got this club on fire.
It's something different. How come? Oh my god. You look completely different over here.
That ugly motherfucker? How does ugly motherfucker get in there, man?
You, yeah.
Uh, come on. Pink diamonds, pink sand beaches, Aruba. Blue sapphires on days when she feelin' Hoover. She hood and in the mood when I'm in the mood. Erotic, so exotic, I'm psychotic about it. I don't want forever, I just wanna taste her love. Sample that product. I bet a nigga tongue go numb. She's a narcotic. That bomb shit burning, we smoking. My old
Look, this shit can't happen ever again, man.
You want to be a star, you know? You know?
Bardzo spoko moment był na planie Karola, gdzie fifty miał stać przy pianinie, ale stwierdził, że może na niego wskoczy.
Pass it to the homies till we all get done. Niggas can't comprehend what the shit about.
fifty Cent sam wlazł na to pianino, bo stwierdził, że to jest super.
To było niespodziewane i takie sytuacje zawsze są najlepsze na tego rodzaju zdjęcia, kiedy artysta jest wyluzowany i nie ma spiny, tylko zaczyna się zachowywać naturalnie i możemy wtedy zrobić foty takie, które nie były zaplanowane, ale które czasami wychodzą lepiej na sesjach niż te, które mamy zaplanowane, rozrysowane i tak dalej.
Shorty hot, she full blown, she hot now.
Inna sprawa jest też e, robienie małą, e, małą cyfrą, e, typu małpka, point and shoot. One more time, one more time.
She the thick in her thighs, she like the stones in my cross, she flawless. I'm thinking, damn, why would God give one woman all this? You know I got the kind of conversation to make her feel like she need me. It's complicated, my occupation, pimping ain't easy.
Ale zrobiliśmy tak naprawdę tym aparatem, tym aparatem, tym aparatem zdjęcia, tam, tu, wszędzie i w ogóle.
I stack racks on racks and racks. Back when I was pumping crack, now my cards are black. Nigga, get on my level bump with the big dogs. If I want it, I buy it. I don't care what the shit costs.
Strasznie fajny gość, dość wyrozumiały i chyba udało się go jakoś tam rozkręcić, to mam nadzieję, że zobaczycie na zdjęciu.
Uber said it. A house is not a home without her. I had them panties on a Greyhound filled up with powder, but when she show me what she do for me, has no limits.
E, no, wy też będziecie na zdjęciu.
Her wanting is temporary, cause for sure she gon' get it.
You like smoking, you got me high.
What's up? You know you make a nigga won't put it down. I feeling like I'm up in the clouds.
Girl, what the fuck you done to me? You got me feeling like it just rolled up.
Jako jedyny magazyn w Polsce mieliśmy fifty Centa na sesji zdjęciowej. E, znajdziecie go na kolejnej okładce i już teraz zastanówcie się nad tym, kto będzie następny, kto będzie następnym hero.
Ring the alarm song.
Girl, what the fuck you done to me? You got me feeling like you just rolled up for me.
Ring the alarm song.
You like smoke, smoke.
Ring the alarm song.
You like smoke.
Yeah. My nigga, what's up?
Girl, you like smoke.